Tradycyjna zupa tadżycka shurbo. Najpierw dodajemy wołowinę, wrzucamy do zimnej wody, musi się trochę pogotować. Usuwamy szumy, dodajemy cebulę wraz z pomidorami, muszą zmięknąć. Muszą się trochę gotować, gotować. Później dodajemy marchewkę i paprykę. Też muszą się trochę gotować, gotować. Muszą zmięknąć te wszystkie warzywa. Wtedy wydobywają właśnie te dobre smaki w zupie.
من با تو شراب
I wsypujemy kmin rzymski, ale najpierw musimy rozetrzeć je w palcach, żeby właśnie wydobyć ten dobry aromat. Ja wsypam w międzyczasie łyżeczkę soli, nawet półtorej. Dodałam też paprykę chili, żeby trochę było ostrzejsze. No i na koniec yy, dodajemy ziemniaki pokrojone. I też musi się to gotować. Ja wyjęłam właśnie wcześniej paprykę chili, bo już była ostra zupa i na koniec posypałam natką pietruszki.